Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon GO na moim kanale. I nie chcę być, nienawidzę, po prostu nienawidzę być osobą, która dostarcza złe wieści. Ale <laughs> możecie się ze mną nie zgodzić, napiszcie w komentarzu dlaczego, ale w mojej opinii ten event i ten w ogóle cały feature, jeśli chodzi o te rajdy Shadow, no nie jest groundbreaking, nie jest kompletnie nic zmieniającym. Jest to nic innego jak dodatkowa po prostu część, która pozwoli wam, przypuśćmy, zweryfikować naszego Shadow Pokemona, który jest z Pokestopa, że to jest właśnie ten, którego chcemy. To jest nic innego. Bo zwróćcie uwagę, mamy balony, nie? Klikamy na balon i no dobra, klikamy na gościa i szukamy sobie, o, Match for the Iron. Co tam może być? Jak sami wiecie, z Pokemona, jakby z naszego, z walki z gruntem, możemy trafić na spotkanie Pokemona w pierwszej pozycji albo drugiej. Czyli powiedzmy w tej chwili bierzemy sobie walkę z gościem. I jeżeli pojawi się pierwszy, to nie jest jeszcze oznaka taka, że ten Diglett może być tym, którego łapiemy. Jest szansa na to, że będziemy mogli spotkać pierwszego lub też drugiego z kolei Pokemona, którego będziemy łapać. A w momencie, kiedy mamy rajdy, po prostu mamy czarno na białym, jakiego Pokemona będziemy łapać. I zwróćcie uwagę, tutaj drugim Pokemonem jest Sandshrew alolański. Drugiego sklepiemy od razu. Jeden strzałem na Scizora. Przeważnie zawsze jest Scizor obecnie, ale mamy pierwszą szansę na to, żeby spotkać pierwszego lub drugiego. Jednak z rajdów po prostu widzimy od razu Pokemona i tego będziemy łapać. Tyle, że oczywiście zależy od tego, na jakim poziomie on jest. Czy to tier pierwszy, czy trzeci, czy piąty. A oczywiście o piątym będziemy mówić innym czasem. I tu mamy tak, 5, po tym pojawi się jedno i z gruntów, od razu wam mówię, że z gruntów trafiamy przeważnie, dobra, animację tam pomijając animację, ale z gruntów otrzymujemy zawsze jeden shard. To, co widzieliście przed chwilą, to jest oczywiście shard. Ten shard oczywiście w kumulacji w 4 ma możliwość stworzenia unikalnego, spiuryfikowanego gemu. Oczywiście on nie robi nic innego w stosunku do naszego Pokemona, który jest na rajdzie, lub tego, który jest łapany. Nie odblokowuje u niego ataku Frustration, ani nic podobnego, tylko oczywiście podczas rajdu, jeżeli trwa, możemy tego użyć i dzięki temu, jeżeli użyjemy odpowiednią ilość, to aura boostowanego Pokemona na tierze trzecim lub piątym będzie zmniejszona i defensywa i atak będzie zmniejszony. Różnica pomiędzy naszym Pokemonem, który jest na dziko łapany, czyli tutaj z balona, czy też nawet z Pokestopa, może być IV od 0 do 15. Jednakże jeśli chodzi o różnicę pomiędzy tym, co widzimy na balonie lub tym, co mamy z Pokestopa, To różnica jest taka, że IV Pokemona łapanego z rajdu jest najniższa 666. Oczywiście niektórzy mówią, ej, to jest beznadziejne, ej, dlaczego Pokemon z rajdu może mieć 666? Żebyście tutaj nie zrozumieli mnie źle. Dla tych, którzy lecą po cyferkach, no to już jest wasza sprawa, ale różnica pomiędzy Pokemonem, który jest o wartości IV 222, ale jest Pokemonem typu Shadow. Na samym starcie, z racji tego, że ma nawet IV 000, jest o wiele lepszy niżeli setka tego samego Pokemona na tym samym levelu. Tyle, że różnica jest taka, że ma mniejsze tutaj defensywę, bo zwiększamy to naprawdę tylko i wyłącznie atak, a defensywa spada. Także różnica pomiędzy tutaj taką sytuacją, jaką jest Shadow Pokemon, a w wersji normalnej, tyle że setka, to przy atakach, czyli przypuśćmy w stosunku do tych graczy, którzy szukają po prostu wybawienia, jeśli chodzi o największe ataki i najszybsze pokonywanie przeciwnika, to zawsze Shadow będzie lepszy nawet za IV najgorszym. Taka jest zależność, dlatego też 666 nie jest opcją najgorszą. Jest jedną z lepszych, bo dla tych, którzy szukają najszybszego pokonywania Pokemonów na rajdach lub też w ogóle ogólnie najsilniejszego, to Shadow najwyższy, nawet z najniższym IV będzie najlepszym. O wiele lepszym niż setka jakiegokolwiek innego Pokemona, normalnego po pieryfikacji. O! Teraz po raz pierwszy mi się pojawiło to, że mam animację gadkę szmatkę tutaj odnośnie samego Sharda. Wcześniej miałem animację, jeśli chodzi o to, ale pokonywałem bodajże z rajdu Sharda i miałem 4 i po raz pierwszy gema zobaczyłem. W takim tym przypadku oczywiście nam to dało możliwość zobaczenia animacji samej, transplantacji, transportacji, zmiany, po prostu przeistoczenia tego obiektu w co innego. I w tym przypadku mamy gema. I to oczywiście, jak powiedziałem wam, zmniejsza atak i defensywę Pokemona, jeżeli będziemy mieć Enraged State. Oczywiście na ekranie w tej chwili widzicie cały czas być może walkę lub dopiero teraz mojej walki, gdzie oczywiście stoczyłem walkę z Shadow, tutaj Sneaselem i Shadow Sneasel do połowy HP miał sytuację, która był, jakby miał sytuację, kiedy był Pokemonem mega prostym. Jednak od połowy HP stał się Pokemonem typu Enraged, czyli po prostu zboostowanym i po prostu jego HP i defensywa wzrastała. Jednakże oczywiście byłem w stanie pokonać tego Pokemona bez jakby dużych problemów, gdybym oczywiście wybrał właściwe Pokemony i też no nie, tam się blokował i też nie tarczował do końca, ale i tak. 25 sekund mi zostało na tym Pokemonie, ale też wybrałem pierwszego, który no nie był efektywny, ale chciałem tak naprawdę sprawdzić, jaki mam potencjał, jakim Pokemonem możemy użyć, żeby go pokonać. I oczywiście tier pierwszy, jak i też tier trzeci są solowalne. Jak powiedziałem wam z gruntów, możemy trafić jeden shard z pokonywania tutaj naszych liderów, jak i też rajdów, jak i też samego Giovanniego, otrzymujemy większą ilość shardów. W stosunku do tego, jakim jest wartość za pokonanie Giovanniego, jest to ilość 4. Jeśli chodzi o sam obiekt, jakim jest tutaj Nasz Purified Gem, oczywiście tak jak wam powiedziałem, jego się używa w trakcie rajdu, na chwilę obecną do rajdu mam daleko, a tam się dopiero już, dobra, tego bym poszedł skoczyć, zrobić tam pół godziny. A nie to Squillawa, ale animacja, jeśli chodzi o wejście do rajdu, jest mega spoko. I oczywiście lokalne rajdy tylko i wyłącznie, bo zdalnie nie można ich robić. Jednakże limit tych oczywiście tych gemów, które się używa do walki, do rajdu, jest 10. Także możemy tutaj stakować sobie do 10 i to jest tyle. I później oczywiście te gemy sobie poużywać na rajdzie tieru 5, czyli na Mewtwo. I oczywiście ilość tych wykorzystanych gemów puryfikowanych jest zależna od tego, na jakim poziomie tieru jesteście na rajdzie. Czyli na tierze trzecim będzie to oczywiście, powiedzmy, nie wiem, wykonać należy użycie 3 puryfikowanych gemów, żeby na czas całego trwania rajdu, będąc na solo, mieć czas, żeby go pokonać bez problemów. Nawet można mniej, ale tam sprawdzić można od razu. Jednak w stosunku, jeśli chodzi o tier 5, będziemy musieli użyć więcej tych gemów, żeby ściągnąć tego Enraged Forma, bo oczywiście to nie jest tak, że używamy raz ten gem puryfikowany i nam schodzi Enraged Form, tylko oczywiście należy kilka razy użyć kilka takich gemów, żeby ta aura tego zboostowania, czyli tego HP, jak i też ataku spadła, żeby oczywiście mieć możliwość szybciej pokonania przeciwnika. Bo oczywiście ta aura daje nam jemu dużo, dużą przewagę, bo ciężko się zbija mimo wszystko bez tutaj ściągnięcia tej aury. I oczywiście w momencie, kiedy tutaj już to robimy, te naszych liderów, mamy możliwość przejścia do questu Let's Go. I oczywiście nam tutaj mówi o tym, że mamy Silph Co, mamy jakby ta firma Silph Co jest tutaj, daje ci taką możliwość i dzięki temu oczywiście, jak widzicie, tutaj mamy trigger, żeby złapać 25 Pokemonów, pokonanie 3 gruntów, 3 ekscelenty, 5 Pokemonów i 3 walki na gymie. I dzięki temu oczywiście mamy możliwość zgarnięcia super animację, czy jaką jest tutaj Master Ball. I oczywiście najlepiej go użyć na, powiedzmy, na takiego galeryjskiego Pokemona. A w tej chwili zaraz będziemy możliwość mieć może spotkania, to wam oczywiście pokażę, jak to się wygląda. Samą animację już w tej chwili mamy podgląd, jak ona wyglądała od strony tej Reddita. Jedna osoba na lewym kącie to wykorzystała i sprawdziła, jak ta animacja wygląda. Ale jest to oczywiście nic innego jak wykorzystanie animacji, która nie pozwala wam rzucić Pokeballem, tylko oczywiście jest to animacja, która automatycznie na mapie Pokemona. To jest wszystko. To jest takie, powiedzmy, jakbyście mieli Master Balla i ta animacja była niczym innym jak użyciem Pokeball Plusa. Czyli po prostu macie pół na pół, ale te pół jest na 100% powiększone, więc to jest tyle. Także dla potwierdzenia jeszcze, jeśli chodzi o IV naszych Shadowsów, to Shadows tych, które dzisiaj zgarnąłem, to tak. Ja dzisiaj narajdowałem na Poliwaga. Na Poliwagu mamy Solid IV, może być Shiny. Teraz wam mówię, że wszystkie te Pokémony, które oczywiście są na Shadow, to mogą być Shiny prócz Bellsprouta.
Ten nie, ten ma najniższą IV, jak widzicie 6, nawet chyba 7. Tu jest chyba 7 IV na ataku, także jest tak mimo wszystko spoko. I Sneasel mega świetny, bo oczywiście Sneasel jest jakby jego najwyższa forma jest jednym z najlepszych Pokémonów typu mrocznego i lodowego w Pokémon GO. Także ten na pewno będzie już moim Pokémonem, którego będę mógł używać na rajdach, jeśli będę miał odpowiednią ilość Stardusta. I to jest tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam przekazałem wszystko, jeśli chodzi o nasz nowy event, jak i też o to, jak wykorzystywać nasze shardy, jak i też oczywiście do czego służą i czy to jest tak naprawdę godne uwagi. Powiem Wam, że finalnie na koniec odcinka, bo na samym początku miałem powiedzieć wszystko, ale jest to taki dodatkowy feature, który nam daje drugą odsłonę naszego możliwości zgarnięcia Shadow Pokémonów, tyle że w łatwiejszy sposób niżeli polowanie na nie. I na sam koniec podsumuję to, co powiedziałem na samym początku, czyli feature nie zmienia nam całkowicie rozgrywki. Jest to dodatkowa rzecz obok naszych gruntów, także ktoś, kto nie robił wcześniej gruntów lub też tym się nudził lub to robił na siłę, to to jest feature tak naprawdę, który go nie zachęci. Ale jeśli jest to osoba taka jak ja, czyli tutaj poszukująca Pokemonów super ekstra pod Raid Shadow lub też na PvP, to jest to feature świetny. Tyle że na PvP ewidentnie osoba, która będzie szukała unikalnych IV typu PvP IV, czyli od 0 do 15, to wciąż będzie robiła tylko i wyłącznie grunty, a dla tych, którzy robią nic innego jak tylko rajdy, czyli szukają najlepszych sztuk IV, to ewidentnie będą robić tylko i wyłącznie rajdy właśnie z Shadow Pokemonami i oczywiście tylko i wyłącznie później tiery 5 Shadow Raidów. To jest tak naprawdę dla nich, żeby zachęcić ich, te osoby, żeby mogły szukać sobie super unikalnych, idealnych, super ekstra Pokemonów właśnie typu Shadow. Bo na pewno oczywiście z IV tutaj Floor 666 daje wam to większą szansę na trafienie takiego Pokemona, którego chcecie, tyle że jest to koszt tych 666 na to, tego typu, że musimy wydać Raid Passa, który oczywiście jest w cenie normalnego passa. Ale możemy oczywiście używać darmowych pasów, więc to oczywiście wciąż jest spoko i daje wam takie możliwości rozgrywki, jakie chcecie. Oczywiście to zależy od tego, jaki macie grubość portfela. A w tym odcinku to było tyle, mam nadzieję, że wam przekazałem wszystko, co potrzebujecie wiedzieć. Jeśli macie jakieś wskazówki dodatkowe odnośnie Shadow Raidów lub coś zapomniałem w tym odcinku powiedzieć, napiszcie komentarze, ja postaram się przypiąć każdy tutaj bardzo wartościowy trop na bazie tego, co napiszecie. Jeszcze raz dziękuję serdecznie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Hej!